Hejka, witamy Was w kolejnym już ostatnim dniu naszego dłuższego weekendu. A w zasadzie no nie weekendu, takiego krótkiego wyjazdu. Idziemy właśnie na spacerek do lasu. Przed chwilą już robiłam pewne ćwiczenia z Czokusiem, także trzymam się mojego postanowienia, żeby go trochę, no, zmęczyć właśnie, tak jak mówiłam, psychicznie i fizycznie.
Dobrze to wychodzi. Wcześniej się, no nigdy by nie odważył przejść pod nogami, a tutaj proszę.
Tak, może później Wam coś nagram, jak nam się udaje to robić.
Są efekty.
No wiecie, nie ma spektakularnych efektów, ale to też nie jest jakiś pies, wiecie, yy, border collie czy coś takiego. Tylko zwykły kundelek i to w dodatku dosyć już stary. No ale jak widać, czegoś tam jeszcze potrafi się nauczyć. My tradycyjnie idziemy teraz do śmietnika. My to takie małe woreczki mamy, a po tamtych biwakowiczach to widzę, że tu już się w śmietniku nie mieści. Ale też widziałam, że tutaj regularnie są te kosze opróżniane, także dbają tutaj o czystość. No i dobrze, że ludzie też no, wyrzucają worki, duże, bo duże, ale przynajmniej to pakują i do śmietnika. No i że nie zostaje po prostu bałagan. Tutaj tych koszy jest też dość dużo, więc nie ma problemu z miejscem. A my idziemy tam w las.
Zobaczcie, jakie czaszki zwierząt tutaj mamy.
No, co to jest? Jakich zwierząt? I kto to wykopał? Nie wiadomo.
No i mamy swoje pierwsze kroki w lesie. Wyszliśmy z tego lasu, a czy w sumie dalej jesteśmy w lesie, ale zaskoczyły nas takie piękne widoczki. Jest taka, nazwijmy to dziura w lesie, wykarczowany las tutaj mamy.
Tak, i tam tak ładnie widzimy taką ścianę lasu i piękne kolory takie jesienne.
Oświetlona jest, tak. Jest ona oświetlona przez słońce, więc super to się prezentuje. Na, nasze prowizoryczne zbieranie grzybów. Yy, no jak widzicie, no tyle mamy grzybów. Tyle siatek, więc no tak zbieramy tyle o ile. Jak się natrafi, to się trafi, jak nie, no to nie. Na razie, no tak próbujemy to połączyć ze spacerkiem po prostu. Przyjemne z pożytecznym. No i mamy taki piękny kolor jesieni. Bo wiecie, tutaj mam jesieniarę, no i muszę jej takie wymagania spełnić, aby wszystkie kolory były wystarczająco żółto-czerwone.
Tutaj podobne te ścieżki są, jak tam naprzeciwko kempingu Swaderki jest taki las. Znaczy no las do lasu ogólnie chyba wszędzie jest podobny, ale tutaj jakoś tak bardzo mi przypomina. Nasze zbiory się powiększyły, albowiem mamy jednego grzybka.
Zobaczcie, jaki słodziak.
Takiego znalazłam. Także jeden grzybek jest. Spotkaliśmy takiego pana starszego na rowerze. Mówił, że ogólnie nie ma za dużo grzybów, ale coś tam miał nazbierane. A my poszliśmy w las taką ścieżką, której nie ma na mapach. I tutaj mamy taki wąwóz.
A po drugiej stronie jego ciąg dalszy. A Ula jeszcze wychwyciła, że tutaj jest taka jakby jakaś taka budka. Nie wiem, może to taka wieżyczka strzelnicza. Może jakieś takie łowy tutaj mają leśnicze.
A my idziemy dalej przed siebie. W przerwie od grzybobrania postanowiliśmy trochę popracować z pieskiem, znaczy się Ula.
Tak, obiecałam wam, że pokażę wam, jakie sztuczki się teraz uczymy. Także patrzcie, może nam się uda. Jakoś coś chyba pomyliłam, no ale dobra. W każdym razie takie coś ćwiczymy. Trochę mi się w głowie zakręciło od tego patrzenia w dół. Siad. Dobrze. Czeka, poproś. Pięknie. Siad. Dobrze. Leżeć. Pięknie.
Trochę niechętnie, ale spróbował.
Poproś. Poproś. Pięknie.
Małymi kroczkami.
Tak. Idziemy.
Koniec. Idziemy i zapomniałem w ogóle <laughs> przypiąć psa.
Tak, zapomnieliśmy, że może trzeba go przypiąć jednak.
Tak.
Chodź, Czaka.
Zobaczcie, zbliżamy się właśnie do takiej drogi, którą myśleliśmy, żeby wrócić.
Jest grzybek. Nóż. Nóż, czekajcie, gdzie ja go widziałam?
No niech to.
Straciłam go z pola widzenia. Tu.
A no jest, pod... Zobaczcie, jak zakamuflowana akurat.
Ale ja go dostrzegłam. A Tomek tak bardzo chciał iść na grzyby, ale już jemu się znudziło grzybobranie, widać to ewidentnie. Bo po pierwsze już raz o tym powiedział, a po drugie zajął się rzucaniem nożem. Także yy, no, świadczy to o tym, że już dla niego to jest zbyt takie, wiecie, monotonne zajęcie. Natomiast ja się wciągnęłam i zobaczcie, dwa piękne grzyby znalazłam.
Ciekawe, czy dobre. Pokaż, jakie tu tutaj masz.
Nie wiem. Chyba tam, co poprzednie. Gąbczaste, nienaruszony. Drugie takie same razem rosły.
Było im raźniej, razem.
Jak my.
No to może jest ich tutaj więcej, jak były dwa. To się rozejrzyjmy. No dobrze, to my jeszcze poszukamy zatem.
Kończymy nasze grzybobranie. Tak wyglądają nasze zbiory.
Możecie zobaczyć.
Niektórych grzybów nie byliśmy pewni, więc po prostu wzięliśmy je w celach edukacyjnych, żeby sprawdzić, jakie to są grzyby. No i co, teraz wracamy do przyczepki. Jesteśmy już głodni. Spacer był wolny, ale trochę przeszliśmy. Więc no, coś tam się poruszaliśmy. No i idziemy zjeść teraz, bo już naprawdę nam głód doskwiera.
A ja tam widzę jakąś kładkę, zobacz. Chodźmy tam na tą kładkę jeszcze.
To było to zdjęcie chyba zrobione.
No to jak już jesteśmy, to wejdźmy. Punkt widokowy się zarywa, jak widać. Więc chodźmy obok.
Tutaj ławeczki były, wszystko można było sobie posiedzieć elegancko.
Tak.
No fajnie.
Kiedyś te drzewa były niższe.
Tak.
Przysłaniają.
to może było widać. Więc chyba lata świetności ten punkt widokowy ma już za sobą.
Podobnie jak taki ośrodek, który mijaliśmy. I w ogóle tutaj w tym rejonie jest bardzo dużo takich jakby no już niefunkcjonujących ośrodków. Także nie wiem, czemu tak jest. Czy to po prostu nie była atrakcyjna okolica i nikt tu nie przyjeżdżał, czy o co chodzi, nie mam pojęcia.
I ostatni raz wejdziemy sobie na pomościk. Akurat jest wolny, więc super. Czokuś już się nie boi, wskakuje jak szalony. Ostatnie spojrzenie na jeziorko.
Tutaj nie można się zapędzić na tym pomoście, bo można mieć pływanie.
Tak, nie zatrzymamy się na barierce. Zatrzymamy się na dnie.
O Jezu.
No może nie aż tak źle tutaj jest.
Dzisiaj jest pierwszy dzień, gdzie są takie lekkie chmurki, więc słońce jest trochę takie przysłonięte. Ale i tak jest ładnie. Aczkolwiek w poprzednich dniach w ogóle nie było chmur i cały czas było full słońca.
Czako, chodź. Motocyklista. Zobaczcie, ile kamperków wyjechało. A tam przyczepki jadą. Cały zlot się kończy.
Tak.
I ostatni jeszcze Fiat. I jak widzicie, za nami nie ma już tutaj obozowisk. Wszyscy pojechali.
Zostali najwytrwalsi, czyli my pierwsi przyjechaliśmy i pierwsi odjedziemy.
Ostatni.
I ostatni odjedziemy, tak.
<laughs> No tak, tak.
O to mi chodziło.
Tak, ale ci przed nami, co te największe ogniska palili, to jeszcze się tli po nich ognisko, więc jak widać nie dogasili.
Nie dogasili.
Najwięksi tacy miłośnicy ognisk, jak widać. I cały dym w nas leciał, więc to taki trochę mankament.
No i w sumie fajnie, bo z tego co widzimy, to porządek został. A było naprawdę dużo zestawów, dużo kamperów i wszyscy pozabierali śmieci.
Mhm.
Także no fajnie, że nie został tu jeden wielki syf, także to na pewno na plus.
No, to duży, duży plus, duży plus. A my idziemy teraz do przyczepki i idziemy jeść, bo strasznie głodni jesteśmy. Jakąś zupkę zjemy.
I wchodzimy do przyczepki, Czokuś już widać, że jest zmęczony.
No nie tylko on.
Ciekawe, czy chętnie wejdzie. Chodź, Czoko, idziemy, dawaj.
Chodź. Chodź.
No, jest zmęczony, bo zazwyczaj to nie chce mu się wracać i chce tam stać, a tutaj od razu wszedł. Także, o, jak tu cieplutko mamy, fajnie.
Ile stopni?
dwadzieścia przecinek siedem.
A nie było nas około dwóch godzin, co nie?
No, no, jest piętnasta, nie wiem, o której wyszliśmy. Może grzyby damy na zewnątrz, żeby tutaj nam żadne ten zapach ani robaki ewentualne.
No dobrze, tak zróbmy. Nie przeszły. Oki.
To my się rozbieramy i bierzemy się za obiad. Zupkę mamy taką ogórkową z ziemniakami, także najpierw zupka, a potem jakieś drugie danie będziemy robić. A w ogóle nasza butla gazowa to jest, nie mówię o tej w przyczepie, tylko tej małej, to jest...
A w przyczepie też.
Ta to jest mała, ale wariatka, powiem wam. Ona już, ona ma pół kilo chyba. I ona cały sezon z nami, tyle wyjazdów, pikników, wszystkiego.
Coś jeszcze jest.
No fakt, że tylko na niej podgrzewamy, tak? Nie robimy nie wiadomo czego. No ale mimo wszystko trochę z niej korzystaliśmy. No nic, dobrze. Robimy zupkę.
O, zobaczcie, jaki fajny czajniczek wyskoczył. Taki czajniczek Ulcia ma od jakiegoś czasu.
To jest taki zaparzacz.
Właśnie, tutaj może parzyć swoją herbatkę taką, jak ona się nazywa?
Sypaną, liściastą.
Sypaną. I potem esencję sobie rozlewać. Taki super.
No, jeszcze ani razu nie korzystałam, bo dopiero go od niedawna.
No ale już czeka.
Tak. No dobra, to my robimy. Prezentuje się dobrze zupka. Jeszcze, jeszcze takie nie jedliśmy, więc chciałam spróbować te zupy jemy z Biedronki, ale nie było.
Tak domowo.
Więc nie udało się kupić. Spróbujemy taką.
Jeszcze pokaż kamerkę na chwilkę. A tak w ogóle prezentuje się nasza szufladka już w praktyce. Tu są te połączenia wzmocnienia. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy one coś dadzą, ale no nie rzucają się w oczy, więc fajnie. A może jednak no przedłużą życie tej szufladki. A ja chciałem jakąś łyżkę.
Patrzcie, jak słodziaczek się tutaj ułożył do drzemki, a nasza zupka już gotowa. Także nalewamy. No normalnie jak domowa, nie? <laughs> Garnek, łyżka bazowa.
My nie przyzwyczajeni do takich luksusów.
Tak. Wiecie, my zawsze gdzieś tam w warunkach polowych, w menażce.
Zupka chińska.
Tak, a tutaj takie rarytasy.
Czy tam amino.
Prawda jest taka, że jak my zaczynaliśmy jeździć pod namiot, to gdzieś tak było z dziesięć lat temu. Nie mówię o czasach, kiedy gdzieś tam się z rodzicami jeździło, tylko kiedy sami zaczęliśmy już kempingować, no to nie było takich dań, na przykład takich zupek w słoikach za bardzo. To dopiero się pojawiały. Ja pamiętam, że gdzieś tam Tomka mama nam kupowała, a to w Lidlu, a to coś, ale to tak jakby dopiero były takie początki, na pewno nie było takiego wyboru, a teraz no to już można praktycznie wszystko kupić, także to też się zmieniło. Kiedyś to tylko zupka właśnie amino, no to, to było jedyne takie danie. No dobra, teraz spróbujemy tej zupki. Robimy taste test.
Taste test. Musimy się przybliżyć i razem mamy być.
No właśnie ciężko. Może być trochę kwaśna, bo ogórkowe zazwyczaj są kwaskawe.
A to taki ich urok. Mm, normalna zupa.
Chyba spoko.
Ogórek do pogryzienia, nie jakiś rozmemłany. Uważam, że jest spoko.
Na drugie danie wymyśliłam, że zjemy tą kiełbasę w sosie leczo z domowego weka i dołożymy do tego tą kiełbaskę, która nam ostatnio została z grilla. Także ją trochę jakby do, stuningujemy, bo tutaj w tym zawsze jest e, dużo tego sosu po prostu zostaje.
Stuningujemy.
Jest jedna chyba kiełbaska i dużo sosu, więc będziemy mieć bardziej taki treściwy posiłek.
O, widzicie? Tu jest taka jedna przekrojona na pół i sporo...
No i półtorej.
Nie, półtorej kiełbaski. No ale sporo tego sosu też jest, więc po prostu to tu wrzucimy i to razem podgrzejemy. Do tego bagietkę, także takie drugie danko. Danie chyba gotowe. <laughs> Myślałam, że jakąś łyżkę weźmiesz, a ty <laughs> takimi szczypczykami.
Nigdy takich nie miałem, uznałem, że, że to fajne.
Wydaje mi się, że chyba do tego jednak łyżka by się lepiej sprawdziła.
No dobrze.
A ty jak ten, jak, jak Azjaci, pałeczkami.
Sushi bym miał. A no czego to wykorzystać? Chciałem fajnie przełożyć.
Nie no, fajnie, bardzo fajnie. <laughs> Tylko co z tym sosem? Trzeba będzie też wziąć jakąś łyżkę.
No albo przelać.
No dobra, tak się prezentuje danie, już nie zamulamy, tylko będziemy jeść. Jest godzina szesnasta czterdzieści osiem, no i my zaczynamy się zbierać. Chcieliśmy tak między siedemnastą a siedemnastą trzydzieści wyruszyć, żeby koło, no tak dwudziesta, dwudziesta trzydzieści być mniej więcej w domu, żeby też na spokojnie jeszcze zaparkować przyczepę i tak dalej, znaczy w domu, w sensie no odstawić przyczepę. No i co, zbieramy się. Tomek już złożył przednie podpory, tam jakieś rzeczy zanosi do samochodu. Ja tutaj e, jakby szykuję te rzeczy, które będziemy zabierać do domu, bo jeszcze jak tutaj mamy chwilę i się krzątamy, to po prostu to naszykujemy. Zawsze to przyjemniej w sumie w takich okolicznościach niż potem e, na parkingu, także sobie to zabieramy. No i tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie fajnie, bo tych rzeczy nie ma jakoś dużo. Teraz i tak mamy, tak jak wam mówiliśmy, więcej tego ze względu na to, że to jest taki pilotażowy wyjazd. Tutaj chociażby mamy na przykład tyle pokrowców, znaczy pokrowców, no, no tak, pokrowców na te nasze gąbki, bo chciałam po prostu na wyjeździe, kiedy miałam więcej czasu, poprzymierzać, czy na coś się decydujemy, czy coś nam pasuje i w sumie chyba wnioski są pozytywne, także teraz zabieram to z powrotem do domu, muszę pooddawać te, które nam się nie przydadzą i też zrobić taki kosztorys, ile by nas kosztowały pokrowce te wszystkie gąbki, bo na razie pozamawiałam takie pojedyncze na próbę. No i teraz sobie, jak już wiem, które rozmiary, które wzory nas interesują, to sobie to po prostu na spokojnie podliczę, czy się to decydujemy, czy nie. E, więc to zabieram do domu, więc trochę jest takich właśnie nadprogramowych rzeczy, ale, ale ogólnie dosyć sprawnie to idzie.
Tak, już wykorzystujemy potencjał dzielonych drzwi, bo ja tutaj sobie mogę wychylać się i pobierać te rzeczy, które Ula mi przygotuje, a piesek nie wychodzi.
Teraz potencjał robi tak, ale myślę, że potencjał to my przede wszystkim latem wykorzystamy, nie?
No to wtedy tak, ale no lata nie ma, ale jesień jest, a jest już...
Kiedy będziemy chcieli... A, już wykorzystujemy, ale latem no to będzie złoto po prostu, bo będziemy mogli wietrzyć, a czokuś nie będzie wychodził, no bo w hobby to on był cały czas przypięty smyczą o stół, bo cały czas chciał wyskakiwać, a w niewiadówce mieliśmy chyba cały czas drzwi zamknięte, bo też był problem.
Tak. Tak.
No. Dobra, to my się zbieramy i, i tyle w sumie. No i dobra, jak widzicie, za mną przyczepka już pusta, gotowa do odjazdu praktycznie. Zajęło nam to około pół godziny i tak jak mówiłam, mamy, mieliśmy dużo nadprogramowych rzeczy, także myślę, że takie pół godziny i ona już jest gotowa do zostawienia. Wszystkie rzeczy, które powinny iść do domu, już są spakowane do samochodu, także naprawdę bardzo sprawnie to poszło.
No a generalnie nie musielibyśmy tego teraz robić, tylko przyjść do niej jutro czy jakoś tam w tygodniu, także jakbyśmy mieli napięty dzień, to równie dobrze mogłoby to zostać, także jest po prostu super, tak jak się spodziewaliśmy, że to e, ogarnianie się, zbieranie jest naprawdę sprawne, także pod tym względem fajnie. Stoliczek opuszczony, okien w ogóle nie otwieraliśmy, także są pozamykane. I co, w zasadzie to pozostaje tutaj tylko przyjść, odkurzyć po tym wyjeździe, chociaż no nie ma jakiegoś syfu. Ogólnie tutaj coś takiego większego leży, to to po prostu wyrzucimy jakieś takie większe paprochy. Nie ma jakiegoś syfu, ale no można sobie po prostu odświeżyć, tutaj yy, przetrzeć blat, już teraz tego nie będziemy robić, tylko przyjdziemy sobie na spokojnie i, i to po prostu zrobimy w tygodniu, po południu. Teraz y, zabieramy jeszcze śmieci. Ten y, kosz na śmieci też się sprawuje bardzo dobrze. Jesteśmy z niego zadowoleni, więc zabieramy śmieci. No i tak się tutaj to nakłada. Jakby worek wchodzi pod spód, pod tą pokrywkę. No i jest ok, klepki zostają, wszystko zostaje. Opuszczamy na razie przyczepkę i idziemy ściągać podpory tylne.
Pora na wspomniane podpory.
Zobaczymy, jak ta podkładka.
No właśnie, jestem bardzo ciekawy.
Czekaj, nagram to. No podkładka nie pękła na pewno.
Jak podkładka, zwykła guma. Nie pękła, jest to zwykła guma, więc super, to nie, no nie zachowa się jak drewno, zatem no nie wsiąkło to wilgoci, a wilgoć jest.
Trzeba przetrzeć to po prostu szmatką.
Tylko przetrzeć pozostało. No i jak tam w ogóle się używało?
No, jakby mi się wydaje, że spoko. No, przyczepa stała stabilnie, więc w sumie chyba nie zauważyłam żadnych odchyleń od normy.
No właśnie, normalne podkładki, fajna sprawa.
Prosto. Czekaj, czekaj. Troszeczkę w prawo. Troszeczkę jeszcze w prawo. Stój, stój, w prawo trochę. Stop, stop, stop. Czekaj. Odrobinę do tyłu. Odrobinę. Stop, stop. Jeszcze troszeczkę. Stop, stop. Jak widzicie, my już podpinamy przyczepkę. No i będziemy ruszać. Już nabieramy coraz większej wprawy. Ja nabieram przynajmniej w nakierowywaniu Tomka.
Dobrze ci idzie od samego początku, nie gadaj.
<laughs> No ale wiesz, jak się wypożyczało raz na trzy lata, to inaczej niż teraz w tak krótkim czasie od wypożyczenia niewiadówki.
No tak, ale
No bardzo sprawnie nam ogólnie to wszystko idzie, żeby nie zapeszyć, ale jest okej.
tu jeszcze nim czuję, że będę musiał chyba poruszyć. Zobaczymy. O, już zjechała i oparła się na tym, na, na samochodzie, prawda? Ale ja czuję, że tutaj jest za bardzo duże napięcie, żeby ten, jak to się nazywa, stabilizator zadziałał, bo już jest niby dokręcony. Ja czuję, że to jest nieprawda. Więc delikatnie odjadę do przodu.
Mhm. Tomek coś tu będzie jeszcze kombinował. Nie wiem, czy go słyszeliście.
I co? Może coś nie do końca weszło?
Stabilizator. Wejść weszło, no bo tu jesteśmy, wiesz, zabezpieczeni. Zeskoczyć nie zeskoczy, ale po prostu tutaj e, rozkręcone jest na maksa. I czuję, że jakby było, można było jeszcze kapkę podciągnąć, ale nie jestem w stanie tego zrobić. Ciekawe.
To może oprzyj ją na kółku jeszcze raz.
Dobra, tak, masz rację, zróbmy to.
Zaciągnij hamulec. Nie ma co ryzykować, jak coś masz wątpliwości. Zrobimy to po prostu jeszcze raz. A nas ogólnie żegnają takie piękne okoliczności przyrody. Przed chwilą byliśmy jeszcze na zachodzie słońca, ale robiliśmy fotki, w sumie nic nie nagraliśmy, więc zaraz wam wrzucimy zdjęcia, jaki piękny nas zachód słońca pożegnał. O ile jak wracaliśmy z lasu, to były takie delikatne chmurki, pokazywaliśmy wam na tym pomoście. Tak teraz się wypogodziło, jest piękne, błękitne niebo i zachód słońca, także pięknie, malowniczo. Także bardzo miły, długi weekend.
Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że po prostu za mocno to odkręciłem, bo kiedy stawaliśmy, to dość dużo obrotów zrobiłem na odkręcanie i teraz nie jestem w stanie tego tak no poprawnie przykręcić, tak mi się wydaje. No nic, najwyżej pojedziemy bez sprawnie zamontowanego stabilizatora. No przyczepka nie odpadnie, no bo zaczep działa, tylko chodzi o sam stabilizator. No nic, może w trakcie jazdy trochę drgań dostanie, może się naprawi samo, a jak nie, to będę musiał się do tego przychylić, co go tutaj blokuje, że tak ciężko działa. No właśnie teraz zaczep spełnia swoją funkcję, a stabilizator no jest po prostu luźny. Powinno to być bardziej skręcone, a nie jestem w stanie tego po prostu bardziej dokręcić, bo no już teraz sygnalizuje to o tym, nazwijmy to, działa jak klucz dynamometryczny i po prostu już odbija, mimo że no nie czuć tutaj jakiegoś e, oporu, tak? Więc w takim przypadku no to nie spełnia teraz swojej funkcji. Pewnie będzie trzeba albo podregulować, albo no naprawić, jeśli uszkodziłem, albo samo się uszkodziło, prawda? Nie wiadomo.
No nic, najważniejsze, żeby przyczepka nie spadła z haka.
Spaść nie spadnie, tutaj możemy sobie jeszcze poszarpać, jak widzicie pracuje spójnie, więc nie udało się jej wyrwać. No i teraz podłączamy wtyczkę zabezpieczającą linkę i będziemy mogli jechać.
Chyba kółeczka do końca nie jest schowana.
No i kółeczko jeszcze, bo tylko je ściągnąłem.
Mhm.
Teraz jest dociągnięte.
Jeszcze linka.
Tak, jeszcze linka.
Tam mamy takie oczko. W haku za pierwszym razem nie wiedzieliśmy. Nie, no, znaczy Tomek tak sądził, że coś tam mamy, ale no jedna osoba nam po prostu tak szybko to podpięła i nas zmyliła, że nie ma tam nic w tym haku.
Tak.
No ale Tomek był dociekliwy, więc sprawdził to i teraz już podpinamy dobrze za taki uchwyt.
Tak.
I to jest bezpieczniejsze w przypadku takiego wypinanego haka, bo jakby hak się po prostu wypiął, no to przyczepka i tak będzie się trzymała.
Tak. No i światełka. Tutaj mamy podłączone.
Obrysówki działają.
Idziemy jeszcze z tyłu.
Ładnie nawet świeci.
Tak.
Nie widziałam jeszcze tak za bardzo w nocy. Tutaj.
Ten nasz najazd można zabrać.
A, jeszcze najazd, no właśnie. Żebyśmy nic nie zapomnieli. Tutaj też wszystko ładnie świeci. I zaraz zobaczymy jeszcze stopa. Działają. Przytrzymaj tego stopa dłużej jeszcze. Dobra. Już, wszystko działa. Chciałam się upewnić, czy na tym środkowym wszystkie diodki świecą, ale wszystkie równiutko, cały paseczek świeci. I tutaj też działają, także wszystko działa.
No to super, to jedziemy zatem.
Fajnie ona wygląda, nawet tak właśnie w sumie nocą nią nie, nie jechaliśmy chyba za bardzo, tak nie patrzyłam na te światła, ale całkiem dobrze ją widać. No, fajnie wygląda. Także w tych pięknych okolicznościach przyrody kończymy nasz wypad z przyczepką kempingową.
Super było, naprawdę mi się podobało. Cieszę się, że nie muszę je teraz oddawać. Naprawdę to takie uczucie, no nie wiem, że to nie, jeszcze się coś nie kończy. No to się skończyło, ale no nie tak diametralnie, prawda, jak ostatnim razem te wszystkie wypożyczone przyczepki.
Tak. Tak, to jest to, na czym nam właśnie zależało w posiadaniu swojej przyczepy, żeby mieć tą taką pełną swobodę, nie kończy się żadna doba hotelowa, kempingowa, przyczepkowa. No i w sumie tak podsumowując, przyczepka w stu procentach spełniła nasze oczekiwania. Rozkład nam się sprawdził, cała nasza organizacja i rzeczy, które po prostu tej przyczepki kupiliśmy, też się sprawdziły. No i no, jestem zadowolona, wszystko działa tak jak należy.
Ogólnie jesteś zadowolona.
Wiecie, jakieś tam drobnostki z moskitierą czy coś, to jest do poprawienia, także...
Tak samo z akumulatorem, to się ogarnie, to jest eksploatacja. No i z tym zaczepem alko, o co tutaj chodzi, to będę musiał rozpracować, no bo no dopiero teraz to się pokazało. No chyba moja wina, tak jak mówię, jak odkręcałem, to czułem, e, że po prostu zbyt duży opór mam. I jak widać, chyba niepotrzebnie tak bardzo, e, no odkręcałem tak mocno.
No, ale wiecie, to nie jest nowa przyczepa, z tego sobie zdawaliśmy sprawę, że jakieś tam rzeczy mogą wychodzić, natomiast całokształt bardzo pozytywnie.
Mhm.
Ten wyjazd też był wyjątkowy z wielu względów. Po pierwsze był e, urodzinowo-imieninowy, <laughs> więc trochę świętowaliśmy. Po drugie był to pierwszy wypad naszą własną przyczepą kempingową. Po trzecie był to w sumie nasz taki pierwsze takie jesienne biwakowanie chyba, kilkudniowe, więc też się przyczepka sprawdziła.
No tak, w sumie tak. Zawsze ograniczała nas ta pogoda, prawda, przez to, że nie mamy odpowiedniego ekwipunku, bo co tam z przedsionkiem możemy robić?
No... No, przynajmniej my nie jesteśmy tacy zaprawieni, żeby w takim zimnie siedzieć, także no bardzo fajnie pod tym względem.
Mhm.
No i dzięki temu też ten sezon po prostu wyjazdowy automatycznie się wydłuża, no bo mamy drugą połowę, tak, drugą połowę października my jeszcze biwakujemy i w sumie rozważamy, czy na pierwszego i jedenastego listopada jeszcze się gdzieś nie wybrać, jeśli miałaby dopisać ładna pogoda.
Mhm. Szybciej zaczniemy, później skończymy. Czemu nie?
Także no, jeśli by w ogóle w połowie listopada skończyć biwakowanie, a zacząć, nie wiem, od marca, no to, no to to już jest coś po prostu.
Mhm.
Dobra, zatem chyba kończymy tą miniserię wyjazdową i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tak. To do zobaczenia, cześć.
Pa!